Roku to czynimy. Dziękuję Wam wszystkim, którzy organizujecie te rocznicowe spotkania i w kościele świętego Andrzeja, i na cmentarzu przy zbiorowej mogile. Jesteśmy wszyscy przejęci i zdruzgotani wprost, kiedy uświadomimy sobie, co się tu zdarzyło, jaka tu straszna tragedia, jaka, jaka zbrodnia została popełniona na bezbronnych, na niewinnych ludziach, którzy chcieli świętować, którzy przychodzili w święto Matki Bożej Gromnicznej ze świecami, żeby ta, to światło oświecało wszystkich ludzi, żeby ludzie mieli światłe oczy, żeby mieli światło w umysłach, w sercach swoich, żeby umieli odróżnić to, co jest prawdziwe od tego, co jest fałszywe, to, co jest prawdą od tego, co kłamstwem, żeby tym światłem mogli odróżnić to, co jest dobre od tego, co złe, żebyśmy mogli odróżnić to, co niesie śmierć i to, co daje życie. To właśnie to dzisiejsze święto ma taką wielką w sobie moc. Tak jak się zachował Symeon i Anna, tak powinni się zachować wszyscy ludzie wobec przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus to przecież Bóg człowiek. To jest Syn Boży, który stał się człowiekiem. To jest ten, który, który wszystko stworzył. Cały wszechświat, nie tylko ziemię, ale wszystkie ciała niebieskie, cały kosmos, który wszystko urządził, który nadał prawa i te prawa człowiek z mozołem odkrywa i tymi prawami potem posługuje się dla swojej korzyści, dla swojej potrzeby. Dlatego potrzebne jest to światło. Dzisiaj słyszymy te słowa sam naszego dzisiejszego proroka, który powiada: oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę, mówi do Maryi, miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Ta zapowiedź cierpienia Matki Bożej i zapowiedź mocy Bożej bezbronnego, maleńkiego dziecięcia Bożego płynie z ust starca Symeona i jest także obecna prorokini Anna. Już ponad osiemdziesiąt lat przy świątyni służy i teraz oboje cieszą się, że dał im Bóg taką łaskę, że doczekali widzieć, dotykać Zbawiciela świata, Stwórcę Wszechświata.